Nazywam się Danuta Cisek. Jestem z wykształcenia psychologiem i matematykiem, ale większość swojej pracy byłam w metodologia badań naukowych. Najpierw metodologia badań psychologicznych, a później, jak wyjechałam do Stanów Zjednoczonych, była to metodologia badań rynku. W moim życiu działo się bardzo dużo, dlatego że włączyliśmy się w latach 68., w roku 68 włączyliśmy się bardzo w taką działalność już polityczną. Ja spisywałam wypowiedzi na sławnym zjeździe literatów, pisałam i rozprowadzaliśmy to wśród ludzi. Mąż działał już tak mocniej w opozycji. Przez te 5 lat, które byłam bez męża, a dzieci bez ojca, miałam opiekę do dzieci, taką panią, nianię, bardzo dobrą. Także ja w tym samym czasie, kiedy go nie było, mogłam i pracować, i robić doktorat. Przyznam, że oprócz MSW nikt mi nie dokuczał. Najtrudniejsze to było to, że mąż pomagał nam. Ja mogłam wykupić mieszkanie, ja kupiłam malucha, dlatego mogłam dzieciom pokazać Polskę, ale najbardziej nam brakowało, i to strasznie, rozmów, szczególnie jak patrzyłam na moje dzieci, które zapominały ojca. Na przykład był taki moment, pojechałam z nimi do teściów i syn młodszy mówi, a tam wisiał portret mojego męża i on tak, ja już dobranoc chciałam mu powiedzieć, a on mówi: mamusiu, ale wie mamusia, ja już zapominam tatusia. No więc to było bardzo, bardzo takie ciężkie do przeżycia. Moje pierwsze lata w Stanach Zjednoczonych były, powiedziałabym, bardzo smutne. Po pierwsze, spotkanie po 5 latach nie było łatwe.
Bo już się przyzwyczailiśmy, on do swojej samotności, ja do tego, że jestem panią domu, ja i nie muszę z nikim uzgadniać. Chłopcy pytali się, pakowali się w pierwszych dniach i mówili, kto on jest, że on nam mówi, jak mamy się zachowywać. Charakterystyczne było, że jak przeprowadzali z nami wywiad do polskiej gazety Nowy Dziennik w Nowym Jorku, to mąż się poskarżył, że dzieci nazywają go wujku, bo ze mną mieszkał albo jeden, albo drugi brat przez ten czas, więc oni nazywali go wujku i tak nazywali męża przez pierwsze dni. Ponieważ ja całe życie musiałam pracować jako wolontariusz, musiałam, to było takie we mnie, że coś musiałam robić, więc szybciutko zapisałam się do Instytutu Piłsudskiego w Nowym Jorku. Tam wszystkie pozycje były wolontariusza z wyjątkiem dyrektora wykonawczego. I ja się tam zapisałam, to było trudne jeżdżenie na zebrania, ale jeździliśmy. Mąż był też w radzie, więc do rady mnie przyjęto szybko i później po kilku latach zostałam wiceprezesem Instytutu Piłsudskiego. Do Instytutu Piłsudskiego zapraszano regularnie historyków głównie, bo to historyczna instytucja, na stypendia. I my postanowiliśmy, a my do domu przyjmowaliśmy tych ludzi, dawaliśmy mieszkanie i jedzenie. Głównym celem było nagradzanie historyków albo innych intelektualistów, którzy walczyli o tożsamość narodową. No i w tym funduszu co drugi rok dawaliśmy nagrody. To były albo w Filharmonii Narodowej, tylko w małej sali, albo później w Centralnej Bibliotece Wojskowej były uroczystości. Byli tacy nagrodzeni jak Zbigniew Herbert, no, Ziembiński, Janusz Kurtyka w ostatnich latach za swoją wydawnictwo. No w każdym bądź razie naprawdę piękne nazwiska. Andrzej Nowak był nagrodzony, Jan Malicki. My staraliśmy się w zasadzie dawać jedną nagrodę, żeby to nie było tak, nie było takie popularne. Chociaż sama nie jestem historykiem, ale zawsze najbardziej historia mnie interesowała. Historia nas zbliżyła z mężem.
I ten Instytut Piłsudskiego historyczny, więc wydawało mi się, że to centrum realizujące jak gdyby zlecenie, testament przodków jest bardzo ważne, więc chciałabym tam coś swojego dołożyć. Ja przechodziłam, tak jak pewnie większość ludzi, różne okresy, jeśli chodzi o wiarę, odejścia, zbliżenia i tak dalej. I w tej chwili jest to dla mnie właściwie najważniejsze. Wiara, bliskość. I wiem, że byłam wiele razy w bardzo ciężkiej, takim ciężkim okresie swojego życia, chociażby jak śmierć rodziców. I czuję, kilkakrotnie czułam dokładnie działanie Opatrzności Bożej. Naprawdę.